Obczajmy sobie dwa króciutkie filmiki z Path of Exile 2. Są powiedzmy teasery pewnego rodzaju. Przypuszczam, że będą nas karmili tymi teaserami aż do premiery Early Accessu. W sumie to nie wiem, bo 5 dni temu, 4 dni temu, teraz przez weekend nic nie wypuścili, ale może w poniedziałek znowu coś wypuszczą, więc rzućmy okiem, co oni tam pokazali nam. Swoją drogą, widzowie, jakby ktoś miał ochotę, no to jest giveaway u nas na Discordzie, na wczesny dostęp do Path of Exile 2. Co my tu mamy? Scepter, Malice, zwiększony attack speed dla naszych sprzymierzeńców, zwiększony elemental resistance dla naszych sprzymierzeńców, ale zobaczcie, że tu jest allies, allies, a tu jest minions, czyli tutaj są minionki i one mają zwiększony max life, ale jakbyśmy byli z jakimiś sojusznikami w party, no to oni też by mieli zwiększony attack speed i elemental resistance, prawda? Na to wychodzi. A Malice powoduje, że Critical Weakness, czas trwania Critical Weakness to 4 sekundy i aplikujemy Critical Weakness co 0,66 sekundy. I Critical Weakness powoduje, że mamy zwiększony Critical Hit Chance na przeciwnikach i to się stakuje aż do 20 razy, czyli mamy właściwie aż 10% więcej crita na przeciwnikach na full stacku. Tak, czyli build pod supporta może się udać, no. Na to wychodzi. Tylko problem builda pod supporta jest taki, że no musisz grać z kimś, bo jesteś supportem w czasie recki. To jest kolejne, widzowie, i kolejny jest Scepter, też sprzymierzeńców, ale też pod minionki. I tutaj jest zwiększony skill dla wszystkich minionów, ale prócz tego jest Discipline. Daje nam skill Discipline i to powoduje, że sprzymierzeńcy mają zwiększony Energy Shield o 38% ich maksymalnej many, czyli kolejny ten itemek supportowy. Co to za drama PoE? A zapraszam na stronę, jest wyjaśnione króciutko i treściwie. Okej. Okej, widzowie. Natomiast to jest pod miniony, czyli nie dla mnie te przedmioty, ale rzućmy okiem, co tutaj jest. Tutaj są jakieś supportowe gemy z kolei. I tu jest kilka różnych. I teraz tak, mamy Ball Lightning, to są wszystko, rozumiem, aktywne skille. Archmage, ale Wild Shards to jest supportowy gem, czyli wspierający, czyli Skille, które są wzmacniane Wild Shardem, mają 20% szans na 8 dodatkowych pocisków w okręgu. Ale to będzie syf na ekranie, widzowie, tak jak na Path of Exile 1, co? Pytanie, czy te uniki to w ogóle w tej grze będą potrzebne w endgame'ie, bo w early game'ie okej, w trakcie walk z bossami też okej, ale później, widzowie, znowu będzie tyle syfu, że różnie może być. A czekajcie, czekajcie, bo tutaj jeszcze kolejny był. Rozumiem, czyli on po prostu spamuje i to nie jest tak, że jak już uderzymy w przeciwnika, to wtedy jest szansa na rozszczepienie, tylko od razu jak rzucamy, to jest szansa, że rzucamy wszędzie dookoła tego skillka. Dobra, dalej, widzowie. Viper Goat Chiming Staff daje Sigil of Power. Dostajemy tak zwany stage, kiedy wydamy co najmniej 50% naszej maksymalnej many. Mamy maksymalnie 4 stage i powoduje to, że dostajemy 14% more spell damage, 14% więcej obrażeń magicznych. Co najmniej ok, minimum jedna sekunda pomiędzy awansowaniem w kolejne stage. Rozumiem. Pokażcie. I to na ziemi się rzuca ten sigil? Tak, na ziemi się rzuca ten sigil. I teraz możemy ten sigil wzmocnić, widzowie, stojąc w obszarze tego sigila. Widzicie? Kolejne runy się pojawiają. Czyli to jest właściwie jakiś skill, chociażby ten, który mieliśmy w Ashes of Creation, tylko tutaj on jest podzielony na cztery etapy i aktywuje się sam. Co jest, no, spoko, spoko. Tylko, no wiecie, zawsze ogranicza naszą mobilność w jakimś stopniu. Musimy się na wąskim obszarze poruszać. Także nie zawsze to będzie dobre rozwiązanie. Ale podobają mi się, ja uwielbiam, widzowie, wszelkiego rodzaju skille, które się same aktywują. <laughs> I zawsze, zawsze to lubiłem. Zawsze powtarzam, że najbardziej to lubiłem te ringi z Ragnaroka Online, gdzie jak miałeś dwa, to autoatakując mogłeś rzucić dowolny czar z całej gry. <laughs> I wiecie, to jest słabe, bo zazwyczaj rzucasz sypskie czary, nie? Ale jaki jest fun, jak rzucisz jakiś spelek typu Asura Strike i od razu gościa zmieciesz na jeden atak. To jest. No. Widzowie, zobaczymy, jak się będzie grało, ale to w piątek dopiero, co? W piątek dopiero.